Ty grasz murzynem.
Umyj paździerz, sukwo. Taktyka, jak mnie nosi przy tym vlogu? O, cześć, Bob. Cześć. Co tam słychać? Co tam kurwa słychać, frajerze? Co tam słychać? Cześć, jak ci się podoba operacja, o? A nie, sorry, jesteś kurwa uśpiony. Waluś, Waluś, ale z ciebie fajna papuga. Jestem Waluś, to jest Waluś. Poznajcie Walusia. Waluś. O kurwa, Waluś. Stawka. A pudełko gdzieś zrobię z nim tym połączeniem. Dlatego Dead Island Riptide będzie się pojawiał regularnie od piątku, od jutra. Mam nadzieję, będzie wszystko fajnie. Yeah! Wow. Tutaj tylko... A kurwa, pokazałeś środkowy palec, fuck you bitches. No.
A ty być se ziomuś ogól pachy.
Bardzo proste, może nie jakieś strasznie szybkie, ale przyjemne i ciekawe. A na przykład jajka na twardo są szybsze. Tak czy siak. Of my misery. Ja pierdolę, sztuczna inteligencja w tej grze czasami mi rozpina dupę. Rozpina dupę, tak, mam tam taki zamek. What the fuck? Chciałem zebrać coś z jego klaty.
Weźcie jakiegoś psta.
Nie.
Dobrze. I wyobrażam sobie tą kieszeń i wyobrażam sobie w niej eurosy. Rozumiecie? Euro, euro, erło, euro, erłosy, jakkolwiek to nazywacie. Wyobrażam sobie te pieniądze i zakładając, że to jest wasza kieszeń, a to jest moja ręka. Kurwa. Kurwa, potrzebuję jakichś ubrań. Otwarłem moją szafę. No kurwa mać! Znać. Przeanalizujcie sobie nazwę Fragen und Antworten. Fragen und Antworten. Pierwsze litery tych trzech słów. F, U, A. F, A. Kurwa, zjebałeś! Czy kolorowe barwy efemerycznych pryncypiów determinują cywitatywy dobra i zła? Abstrahując od altruistycznych subizmatów metafizycznego pietyzmu, konkluduję, iż twoja opinia jest zbyt subiektywna oraz zamknięta w punkcie adekwatnej symbiozy. Dziwko? D. <laughs> Kurwa, tak, ja pierdolę! Jakie śmieszne! Pieściami napierdalać.
Ej, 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 chłopaki, szybciej, bo tutaj idą koledzy.
Cześć.
Chyba twoich.
<laughs> I spróbuję tego teraz. A, dobra. Dobra, okej. Spokojnie. Znajdują się tutaj takie boskie otwory. Hej ludzie, siemano wam wszystkim, tutaj... No, o, fuck! No kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Przepraszam. Masz majtki z lamparciej skóry? Ty. Kurwa, no... No po prostu, no nie! Tak to jest, jak się kurwa człowiek ubiera w pośpiechu nad ranem.
Tivolt!
Czego chcesz?
Gdzie ty idziesz tym czarnuchem?
Zabijam.
Nie zapuszczaj się w te rejony, bo cię zabiją.
Nieprawda, ciebie zabiją.
Bo cię dojebią, ziomuś.
Kurwa, nie mogę. Wróciłeś już?
Wróciłem, jakiś frajer z ziemniakami przyszedł.
<laughs> Pierdoli.
Aha, dobra.
Ziemniaki. Tak ci krzyczał w domofon?
Nie.
Powiedzieć ci, ile mam pieniążków z YouTube'a, frajerze? Patrz, patrz, patrz. Patrz, jak się bujam. What the fuck? Chciałem zebrać coś z jego klaty.
Weźcie jakiegoś psta.
Nie.
Dobrze.
I kurwa, i później lali z tego wszyscy, nie?
<laughs> Epic.
I idź do Łukasza, czeka cię syta kasza. Nie?
Epicki tekst.
O kurde, ile...
Rick, nie spamuj mi teraz.
Jezu, jak oni tutaj biegną! Oni tu biegną!
I tańczą dla mnie.
Biegną.
Normalnie aż bym teraz opierdolił takie surowe, bo fajne jest, ale nie.
Ci co wy robicie? Front flip. Drugi front flip. O, <laughs> niszczymy. Hunta. <laughs> Boże. Nie mogę. Zakrztuszę się i umrę. Jesus fucking Christ. O, won, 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 gin, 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 Jezus Maria, kurwa, ucieka. O, jest ten doktorek. Co on odpierdala? Aha, muszę iść do piwnicy i zrestartować generator. Właź, kurwa. O! Oho, to ten przechuj ogromny. Chryste Panie. Wypierdalaj. Wypierdalaj. Otworzył szafkę jedną. Idzie sobie, idzie, dziękuję, dziękuję. Fuck you, grubasie, idźcie na wpierdalaj bambusa. Nie ma mnie tu już, nie ma mnie, won. No, no, idźże sobie. Już?